Dzień dobry Państwu, nazywam się Anna Konarzewska-Żuczek. Dzisiaj naszym gościem jest pani doktor habilitowany Aneta Rajzacher-Majewska. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Profesor na Wydziale Teologicznym Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Rozmawiać dzisiaj będziemy na temat Rodzina pierwszą wspólnotą wiary. Klasa pierwsza szkoły podstawowej, dzieci rozpoczynają naukę, rozpoczynają naukę religii. Ale jaka jest rola rodziny w przekazie wiary?
Na początku zwrócę uwagę na to, że nie bez powodu taki temat jest właśnie przeznaczony dla rodziców dzieci klas, z klas pierwszych. Bo proszę zauważyć, że właśnie ten nowy etap w życiu dziecka to jest jakiś nowy początek, to jest coś nowego. I w związku z tym, że dziecko idzie do szkoły, to my jako rodzice mamy takie przekonanie, że tam dziecko wszystkiego nauczą. Nauczą pisania, czytania, nauczą różnych innych ważnych rzeczy, liczenia, ale też pamiętajmy, że niezależnie od tej misji dydaktycznej, tej funkcji dydaktycznej, którą pełni szkoła, tak naprawdę to my jako rodzice, jako rodzina pozostajemy tą podstawową wspólnotą w każdym znaczeniu. Więc też um, dziecko już z tym bagażem <laughs> doświadczeń i wiedzy, którą my mu dajemy do czasu rozpoczęcia edukacji szkolnej, ono z tego będzie korzystało potem, prawda? I ważne jest, żeby też rodzice pod względem takim religijnym nie pomyśleli przypadkiem, że skoro dziecko idzie do szkoły, skoro zapiszę je na religię, to, że już moje zadanie się w, na, na tym kończy, że tam dziecko wszystkiego będzie uczone. Owszem, lekcja religii w szkole jest bardzo istotnym takim wzbogaceniem intelektualnym dla dziecka. Tam wiele treści jest omawianych, przekazywanych. Niemniej jednak wspólnota to nie jest jakaś przestrzeń, nie jest jakaś grupa osób, które czysto teoretyczna, <laughs> więc też o ile ta teoria faktycznie jest na terenie szkoły przekazywana, o tyle to w rodzinie przeżywamy, przeżywamy te wszystkie relacje, uczymy się wielu, wielu kwestii, uczymy się też funkcjonować razem z innymi. Dlatego też rodzice muszą pamiętać, że to ich wspólnota i to, w jaki sposób się zatroszczą o te wzajemne relacje, będzie potem wpływało na, też nawet można powiedzieć, nie bez jakiejś przesady, na pewne umiejętności dziecka, na jego też, na efektywność jego uczenia się, ale też na pewne powodzenie w tych wysiłkach szkolnych. Bo tak naprawdę jeśli dziecko będzie na przykład już przez nas jako rodziców będzie, no może przede wszystkim kochane, szanowane jako, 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 po prostu jako ono, a nie ze względu na coś, na jakieś swoje osiągnięcia, ze względu na swoje wyniki w nauce, pochwały, które przynosi, jakieś odznaki, różne stempelki, naklejki, to, to już jest bardzo istotne, bo proszę wtedy zobaczyć, że dziecko do tych kolejnych wspólnot, które w których funkcjonuje, ono tam wkracza z takim pewnym przekonaniem o swojej wartości. Dlatego to jest sprawa, której nie zastąpi, w której nie wyręczy rodziców nikt kompletnie. To właśnie rodzina, to rodzice powinni wyposażyć dziecko w takie, zapewnić mu takie poczucie własnej wartości, żeby dziecko nie było też potem takie podatne na to, że na przykład, że, ta, że wtedy jest tylko chwalone, kiedy coś mu się uda, żeby, żeby też po prostu było szanowane ze swoimi oczywiście mocnymi stronami, ale też i słabościami, żeby, żeby ta, to przekonanie o byciu kochanym towarzyszyło mu nieustannie, bo też takie dziecko się lepiej rozwija, kiedy ma takie, jest takie bezpieczne o, o to, że, że jest kochane. I też warto pamiętać o tym, że właśnie takie otoczenie dziecka miłością jest najlepszym chyba punktem odniesienia dla całej katechezy, dla mówienia o tym, że Pan Bóg kocha człowieka, że Pan Bóg kocha każdego człowieka, każdą osobę, bo jeśli dziecko powiedzmy jakoś czuje się, że musi zasłużyć na miłość rodziców, no to też potem trudniej może być mu przyjąć prawdę o tym, że Bóg kocha bezwarunkowo, kocha każdego, kocha i tego grzesznika, oczywiście z nadzieją, że on się nawróci, czeka na to, ale, ale właśnie, że ta miłość jest bezwarunkowa, więc też rodzina jako wspólnota pierwsza pod każdym względem. Zresztą też y, y, warto pamiętać, że dziecko, kiedy nawet wkracza do, do, w ten swój wiek szkolny, kiedy idzie do szkoły, to, to oczywiście nauczyciele bardzo się starają, żeby jakaś wiedza była przekazana, ale tak naprawdę pewne rozwijanie tej wiedzy, czy też u, ułatwianie dziecku y, uczenia się, wykorzystywania w praktyce nowych treści, które poznało, to jest nasze zadanie, więc też y, pod każdym względem i takim edukacyjnym, ale też i religijnym y, jesteśmy pierwszą wspólnotą y, dla dziecka, więc to, co mu damy, to, co mu zapewnimy, to potem procentuje.
A jak w taki praktyczny sposób, tak słuchając Pani sobie wyobraziłam, że szkoła to powinna być takie miejsce wykładu, a rodzina miejsce ćwiczeń, prawda? Takim językiem akademickim mówiąc troszeczkę. Ale no właśnie, jak w praktyce w rodzinie te wartości religijne takiemu małemu dziecku przekazywać? Bo w szkole no, ten pierwszy etap nauki religii jest bardzo ważny i bardzo często tacy najlepsi katecheci, bym powiedziała, są tam przez proboszczów kierowani, no bo jest przygotowanie do pierwszej komunii, prawda? Już w zasadzie w tej pierwszej klasie powoli w ten etap dzieci wkraczają. No ale jednak to jest tylko nauka, prawda? Dzieciom się to kojarzy z nauką. Potrzeba jest tego serca jeszcze, które tylko możemy pewnie w rodzinie
Tak, dokładnie.
przeżyć.
I to jest właśnie ta wyjątkowa rola rodziny, dlatego że to nawet papież Franciszek podkreślał, że rodzina jest pierwszym miejscem, w którym uczymy się kochać. I tak naprawdę tylko tyle i aż tyle powiedzielibyśmy, <laughs> dlatego że to w tym, w tym, w tej wspólnocie uczymy się kochać, kochać innych, ale też być kochanym przez innych, przyjmować tę miłość od innych. I Jeśli chodzi o to, co rodzina może czy powinna zrobić, to tak naprawdę tego nie da się ująć w jakieś ramy czasowe, bo to się musi dziać nieustannie. Na każdym kroku, czy to są jakieś te chwile radosne, przyjemne, świętowanie czegoś miłego, cieszenie się sukcesów, ale też ta miłość, to bycie kochanym i te postawy właściwe muszą też być w sytuacjach trudnych, kiedy dziecko coś zrobi, co nam się nie spodobało, więc w każdej sytuacji w zasadzie rodzice muszą być tymi, którzy mądrze będą kochać dziecko, co oczywiście wcale nie wyklucza pewnego, pewnych konsekwencji wyciąganych wobec dziecka, jeśli dziecko zrobi coś nieprawidłowo, dlatego że jednak no, nawet czasami się mówi, że kto dobrze kocha, ten dobrze karze, prawda? Więc nie, nie po to kary czy konsekwencje są dziecku dawane, żeby, żeby dać mu nauczkę, tylko żeby nauczyć się, że coś było nieprawidłowe i że tak naprawdę tak postępować nie wolno, żeby ta nauka, żeby na swoich błędach też mogło się uczyć. Ale to, co jest to istotne, może zwrócę uwagę na to, o czym najczęściej chyba, czy najłatwiej jest zapomnieć, mianowicie, żeby dziecko rzeczywiście przez rodziców było uszanowane takim, jakim jest i żeby też zawsze te jego potrzeby były szanowane. Ja wiem, że to jest takie może trochę stereotypowe, ale nadal się zdarza w różnych rodzinach, więc też może powołam się na taki przykład odwiedzin naszych bliskich. Już tu nie będę precyzować, kto nas ewentualnie odwiedza, bo wiemy, że są to różne osoby, ale czasami tak jest, że przy okazji odwiedzin jako rodzice chcemy się pochwalić swoim dzieckiem. Chcielibyśmy jako rodzice też, żeby nasze dziecko w oczach wszystkich, całego świata wypadało świetnie, doskonale, żeby każdy nas chwalił, ale też tak schodząc trochę na ziemię, dobrze wiemy, że bywa różnie. Ale też różne bywają oczekiwania naszych gości, którzy przychodzą. No takie znowu może stereotypowe, e, całowanie cioci, tulenie cioci i tak dalej. No więc w takich sytuacjach mi się zawsze kojarzy pewien mem gdzieś zobaczony dawno temu, jak dwie panie rozmawiają, jedna pyta, dobrze, jedna mówi, dobrze by było gdybyś, a druga pyta, komu byłoby dobrze? I na to zwracajmy uwagę, komu byłoby dobrze w takich sytuacjach, kiedy to przychodzi jakiś gość i oczekuje, że nasze dziecko zrobi to czy tamto. No więc pamiętajmy, że naszym obowiązkiem jako rodziców przede wszystkim jest to, żeby dziecko czuło się kochane, szanowane, a nie żeby przy pomocy dziecka spełniać oczekiwania kogoś innego. My nie odpowiadamy za satysfakcję naszych gości, tylko za no, pewne bezpieczeństwo, pewną, pewne, pewne, pewien taki też spokój i potrzeby naszego dziecka. Więc niech one zawsze będą na pierwszym miejscu w, w, w naszej głowie, w naszym myśleniu, a nie to, żeby dziecko dobrze wypadło na, za, za cenę swoich potrzeb gdzieś tam zaniechanych. No więc myślę, że to będzie istotne, że jeśli dziecko z domu wychodzi z takim przekonaniem, że ono jest mądrze kochane, to inne wspólnoty, w innych wspólnotach też sobie będzie dawało radę. I absolutnie to nie chodzi o to, że teraz powiedzmy, że dziecko nam dyktuje warunki, prawda, że spełniamy zachcianki dziecka. No nie, bo też pamiętajmy, że jest to mądre kochanie, więc rozpoznajemy potrzeby naszego dziecka i na nie reagujemy. Potrzeby to nie zachcianki. Potrzeby to jest to, co naprawdę jest potrzeba, żeby je spełnić. Muszą być absolutnie spełnione, a, a, a nie tak, że dziecko będzie dyktowało warunki, bo też dobrze wiemy, że dzieci nie są jeszcze gotowe do tego, żeby decydować o sobie, bo to, to też wielokrotnie jako rodzice z tym się zmagamy, że nasze zdanie jest inne niż zdanie dziecka, ale no przecież nie, nie, nie oddamy teraz dziecku decydowania o wszystkim, bo to byłby jakiś absurd i to byłoby raczej wyrazem tego braku miłości, czy, czy braku mądrej miłości wobec dziecka. Ale tutaj naprawdę myślę, że warto skupić na tym, żeby to mądre kochanie na gruncie rodziny było, żeby dziecko po prostu, tak jak Bóg nas kocha, tak my kochamy dziecko. Komuś się może wydać, że to jest taki zbyt górnolotny może przykład, ale tak sobie w szczegółach to rozbijajmy na, na konkretne sytuacje, przypowieści biblijne, jak Bóg reaguje na człowieka, jak Bóg postępuje wobec człowieka w różnych sytuacjach, tego, który się odwraca, tego, który grzeszy, powraca do swojej grzeszności, na tego nawracającego się. No więc tak może próbujmy te analogie przekładać na nasze życie rodzinne, na to, jak postępuje dziecko i nawet takie bez znowu jakiejś przesady myślenie, co Bóg by zrobił, czy co Bóg robi na moim miejscu w takiej sytuacji, bo, bo to jest chyba najlepszy ideał tej miłości rodzicielskiej.
Mhm. W tym wszystkim tak myślę, że bardzo ważne jest takie połączenie tego, tej nauki religii, jaką dziecko zdobywa w szkole, no z tym przeżywaniem i wychowywaniem naszego dziecka w domu. Czy są jakieś sprawdzone metody, może sposoby, które pozwolą rodzicom połączyć jedno z drugim, żeby dla dziecka była to jakaś taka jedna całość, prawda?
Na pewno takim, taką receptą na, na, na to może być czas, czas spędzany razem, dlatego że kiedy spędzamy razem czas, to tak naprawdę mamy okazję poznać siebie, te swoje potrzeby. Mamy też okazję porozmawiać o tym, jak postrzegamy wzajemnie swoje postępowanie. Ale też ponieważ mówimy tutaj o wychowaniu religijnym, to jest pewną taką istotą naszych, naszych rozmów, to też myślę, że warto jest przytoczyć słowa papieża Pawła szóstego, który przecież już tyle dziesiąt lat temu pytał: matki, czy uczycie wasze dzieci modlitwy chrześcijańskiej? Czy przyzwyczajacie je myśleć w chorobie o Chrystusie cierpiącym, wzywać pomocy Matki Bożej i świętych? Czy odmawiacie różaniec w rodzinie? A wy, ojcowie, czy umiecie modlić się z waszymi dziećmi, z całą wspólnotą domową, przynajmniej od czasu do czasu? Wasz przykład prawego myślenia i działania, poparty wspólną modlitwą, jest lekcją życia. Stanowi akt kultu szczególnie zasługujący. Wnosicie w ten sposób pokój w progi domu. W ten sposób budujecie Kościół. Więc oczywiście wspólnota rodzinna to jest wspólnota podstawowa, bo to właśnie na gruncie rodziny dziecko się będzie uczyło, uczyło tych relacji z innymi osobami, też tej relacji z Panem Bogiem, która, której to nawet w, niedawno słyszałam w kazaniu w czasie mszy świętej, Relacja to jest to, czego się nie nauczymy. Więc tu wracając do tej kwestii właśnie, że szkoła to jest ta teoria, pewien wykład, a, a tu potrzeba praktyki życia. Więc właśnie rodzina może nauczyć w takim, w takim sensie tych relacji, relacji z Panem, z Panem Bogiem, że nie tylko rodzic będzie mówił o tym, że Bóg jest ojcem, trzeba się modlić, trzeba chodzić do kościoła, ale rodzic sam jest w tej relacji z Panem Bogiem, ale też i jego zachowanie względem dziecka rzeczywiście o tym świadczy, bo przecież dzieci, nawet takie właśnie dzieci w wieku wczesnoszkolnym, potrafią nam czasami wytknąć, że a przecież mówiłeś, mówiłaś, że to czy tamto, prawda? No więc bądźmy bardzo spójni w tym, co mówimy, czego oczekujemy, wymagamy od dzieci. I też y, um, oczywiście pomijając takie sytuacje y, takie typowo wychowawcze, gdzie to rodzic nakazuje pewne zachowania, ale jeśli chodzi o miłość Boga, miłość bliźniego, no w tym jesteśmy wszyscy równi, <laughs> więc tak naprawdę te wymagania Boże są wobec każdego z nas takie same. I więc nie dajmy się przyłapać może na tym, że jedno mówimy dzieciom, a drugie robimy. No takie chociażby przykłady może, może dość często zasłyszane czy, czy spotykane, jak to dziecko słyszy, widzi rodziców kłócących się, krzyczących na nie albo na siebie wzajemnie i mówi, a przecież mówi się, że nie wolno krzyczeć na kogoś innego, nie wolno się kłócić, prawda? No więc niech, niech ten nasz przykład wypływa z naszej relacji z Panem Bogiem i tutaj się wtedy spełni to, co święty Augustyn mówi, że jak Bóg jest na pierwszym miejscu, wszystko jest na pierwszym <laughs> miejscu, więc jeśli my jako rodzice będziemy rzeczywiście mieć Boga na pierwszym miejscu, to też te nasze relacje rodzinne, relacje też poza rodziną poukładają się tak jak trzeba.
Bardzo ważnym elementem w przekazie wiary w rodzinie jest, są praktyki religijne, prawda? To, abyśmy razem, razem z naszymi dziećmi uczestniczyli w liturgiach, nabożeństwach. Czy tutaj jeszcze jakąś radę by miała Pani dla rodziców?
No przede wszystkim nie omijajmy Kościoła szerokim łukiem, ale chodźmy tam, oznajmy naszą świątynię. Zresztą nawet dziś może taki jest dość popularny tak zwany churching, odwiedzanie różnych kościołów. No oczywiście są sytuacje, w których z jakiegoś powodu idziemy do innego kościoła. Niemniej jednak pamiętajmy, że nasz kościół parafialny to nie tylko budynek, to jest parafia, to jest wspólnota, więc znowu też uczmy się wrastania w tę wspólnotę i uczmy się bycia w tym kościele. Wiem, że są takie dyskusje, czy dziecko nie jest za małe, żeby pójść do kościoła, czy bo tam się nudzi. Tylko że pamiętajcie Państwo, że jeżeli przyprowadzimy dziecko w wieku lat siedmiu, ośmiu dopiero do kościoła, a wcześniej on to tam nie bywało, no to będzie na pewno miało trudno z tym. Będzie się nudziło, kiedy nagle po takim, po takim długim okresie, w którym nie było wcale, pojawi się w miejscu, w którym się oczekuje od niego, że przez czterdzieści pięć minut mniej więcej będzie miało być skupione, mają słuchać. No nie, tego trzeba uczyć, więc oczywiście teraz tu mówimy do rodziców dzieci z klas pierwszych, ale zakładając, że też wcześniej już bywali z dziećmi w swoim <laughs> kościele, a, a jeśli nie, no to to już taki ostatni dzwonek, żeby rzeczywiście zacząć regularnie praktykować. I na przykład, jeśli z różnych powodów rzadko tam do tej pory bywaliśmy, to może przychodźmy do kościoła też poza mszą świętą. Wtedy też jest okazja, żeby dziecko krócej tam było, żeby dziecko poznawało to miejsce, tę przestrzeń, żeby też zadawało pytania, więc po prostu bądźmy, bywajmy tam razem w tym kościele. Też nawet czasami możemy, powiedzmy, jakoś, nie wiem, w ramach takiego wolnego czasu zachęcać, żeby dziecko rysowało kościół, żeby też, czy nawet powiedzmy, to, od czego niektórzy papieże zaczynali, bawili się we mszę świętą, w takim sensie od, od, odgrywali to, co się w czasie mszy świętej dzieje. No ale jednak bywanie w tej wspólnocie, w tej przestrzeni liturgicznej też jest ważne, bo pamiętajmy, że katecheza szeroko rozumiana, też ta rodzina przygotowuje do udziału w liturgii, ale i sama liturgia, bycie w kościele, uczestniczenie w liturgii też jest katechezą, bo też nas naprawdę uczy. Mało tego, właśnie tam uczy nas najlepszy nauczyciel, Pan Jezus.
Tak, szanowni Państwo, bardzo ważne miejsce nasze rodziny. Najważniejsze, bym powiedziała. Dbajmy o nasze rodziny, dbajmy o nasze dzieci, o ich wychowanie religijne, wychowanie do wiary. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu.